Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku w karcie dnia na 18 sierpnia, czyli na wtorek. Wczoraj karty dnia nie było, no nie zdążyłam, nie wyrobiłam się już wczoraj, żeby to zrobić. Poza tym byłam w domu, potem mnie nie było, potem znowu byłam i miałam gości, więc wiecie, jak to jest. No nie za bardzo mi wyszło tak, jakbym chciała. Kochani, dziś w ramach tego, że trzeba Wam troszkę zrekompensować ten brak karty na poniedziałek, wyciągnęłam z dwóch talii. A co tam, prawda? Zobaczymy, co to będzie. Pierwsza karta to o, śmierć, a druga mądrość. No tak. Kochani, śmierć zapowiada nam na pewno zmiany. Na pewno jakąś konieczność odejścia od czegoś starego, starego, przeszłego, znanego, czegoś, co nam już nie jest potrzebne w życiu. Pokazuje nam jakąś modyfikację, jakąś transformację, metamorfozę jakąś. Ta metamorfoza może zajść w nas zupełnie, tylko i wyłącznie nawet. Dojdziemy do jakichś wniosków. Przy karcie mądrości tym bardziej, bo powiem Wam, że karta mądrości może tutaj nam mówić o tym, że prawdziwa mądrość rodzi się ze zrozumienia naszego doświadczenia, naszych doświadczeń. Więc im więcej doświadczymy tutaj w tej karcie śmierci, czyli jakiejś przemiany właśnie, jakiegoś zakończenia, tym więcej możemy się nauczyć, możemy czegoś doświadczyć i coś zrozumieć, dosłownie. W tej książeczce Dreams of Gaia, bo to jest karta z tej talii. Zaraz Wam przeczytam, bo tutaj taki fragmencik bardzo mi się podoba. O, już jestem. Odszukam. O, mądrość wypływa z uczenia się na własnych sukcesach i błędach, własnych próbach i przygodach, własnych zyskach i stratach. Mądrość rodzi się ze świadomości i rozeznania, które pozwalają nam osądzić najlepszy sposób działania. Myślę, że to jest coś, co warto jutro przepracować. Mądrość, karta mądrości jest drugim z 8 podstawowych powodów istnienia człowieka na Ziemi w ogóle.
I karta ta mówi, że jeżeli nawet mamy ogromną wiedzę, ale nie mamy żadnego zrozumienia, umiejętności zrozumienia, to wiedza nie uczyni nas mądrym. A tą wiedzę możemy właśnie też zyskać poprzez odrzucenie tego, co jest stare, poprzez zmianę, poprzez nowe spojrzenie na dane problemy. Myślę, że tak może nam ona się jutro tutaj, ta karta zrealizować. Kochani, przede wszystkim śmierć przypomina nam o tym, że nic nie jest wieczne. Nic nie jest wieczne. I że po prostu trzeba to zaakceptować, że coś przemija i że z czymś musimy się pożegnać. Chociaż czasami te pożegnania nie są łatwe, ale trzeba odrzucić swoje stare przekonania, trzeba odrzucić jakąś starą rutynę, jakieś nasze nastawienie, żeby pogodzić się z tym, co niesie ten nieuchronny koniec. I dzięki temu właśnie zyskamy nowe doświadczenie. Znowu czegoś się nauczymy. A jeśli to zrozumiemy, to jeszcze dodatkowo zyskamy właśnie tę życiową mądrość. Tak ja odbieram te karty. Co mogłabym jeszcze powiedzieć? Karta śmierci często zapowiada zakończenie jakichś nierozwojowych związków, więc jeżeli tkwicie w jakiejś takiej relacji, to tutaj może przyjść koniec. Jeżeli macie jakieś nierozwojowe plany, projekty, też mogą się zakończyć. Jeżeli chodzi o pracę, karta może mówić tutaj o tym, żeby uważać na to, co się robi w pracy i na to, co się dzieje, bo możemy zostać zwolnieni. Tu też może być redukcja etatów. Jeżeli chodzi o ludzi, których możemy jutro spotykać, to oni mogą mieć ciekawą osobowość, bardzo ciekawą, ale mogą być bardzo trudni w codzienności i potrafią się odciąć od wszystkiego, co im będzie przeszkadzało. Wystarczy, że nie tak będziesz trzymać widelec i ten człowiek się odetnie od ciebie, bo jemu to przeszkadza. Proste. Także spójrzmy jutro na nasze problemy w inny sposób. Odetnijmy się od czegoś, co jest stare, co jest nam już niepotrzebne i takie, które nie wnosi w nasze życie nic nowego. Jeśli być może tego nie zrobimy, to prawdopodobnie zostaniemy do tego jutro zmuszeni.
Tutaj musimy też, te karty namawiają nas wręcz do tego, żebyśmy z jakimś zrozumieniem podeszli do odcięcia się od pewnych spraw i pewnych trudnych sytuacji, czy sytuacji, które nam doskwierają, czy sytuacji, które zupełnie nam są już w życiu niepotrzebne. Jeśli chodzi o radę, to powiedziałabym, nie opieraj się zmianom. Nie opieraj się zmianom. I postaraj się je umiejętnie zrozumieć. Kochani, to byłoby wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia jutro w karcie dnia na środę. Pa, pa.